Cześć, cześć, witajcie z tej strony Goofy, a w dzisiejszym odcinku pokazuję wam pracę jako funkcjonariusz policji, bardziej funkcjonariusz sheriff. Chciałem wam zaprezentować, jak to tutaj na ogół wygląda. Nie jest tak, można powiedzieć, czasem kolorowo, jakby się wydawało. Aktualnie jeszcze nie wszedłem na radio, na którym no jest młyn, dlatego z niego wyszedłem, żeby choćby się z wami przywitać. Odcinek będzie podzielony na dane części. Pod względem tego, że po prostu będą cięcia, nie będę pokazywał tych nudnych momentów, w których nic się totalnie nie dzieje. Na chwilę obecną wzięliśmy tutaj taki radiowóz, więc będziemy sobie nim jechać. Dispatcha wypisałem na niego, poinformowałem, że jestem na patrolu, więc no, zobaczymy. Tutaj jak widzicie potrzebny jest transport, więc jedziemy od razu tutaj po nich. Włączamy bomby sobie i zobaczymy, co tam się takiego podziało. Jak widzicie, trzy osoby są do wzięcia. Prawdopodobnie stracili radiowóz albo coś w tym stylu. Więc przyjeżdżamy, przy okazji do raportu to jest, no bo tak. <laughs> Takie rzeczy są do raportu, to jest wezwanie. Oczywiście czasem się zdarzają osoby, które nie potrafią jeździć. No ale niestety nic z takimi rzeczami nie zrobimy. Jest trochę tutaj problem z takimi osobami, no ale trudno.
O kurde.
Tak.
Dobra, to zabierzemy się.
No to siadajcie wszyscy.
Widziałem wcześniej, jak najbardziej.
A, czyli nie musiałem przyjeżdżać.
Nie.
No ja wracałem z napadu, to od razu wziąłem.
A akurat byłem w pobliżu.
Może w przyszłości, na razie sobie pomyślałem.
Czekaj, jeszcze jest.
Dobra, no jak widzieliście, jednak nie musiałem tutaj jechać, ale kupimy sobie naprawki do pojazdu. Naprawić, o, pięknie. Włączymy sobie tylko jeszcze dźwięki i wyłączymy sobie bomby. No, poczekamy, aż coś się będzie działo, może jakieś zatrzymanie drogowe, może to, może tamto. Zobaczymy. Byłoby na pewno fajnie taką rzecz wam pokazać dzisiaj na odcinku. Bardziej, można powiedzieć, profesjonalną rzecz, ale to się zobaczy. O, tutaj nasz nieźle popierdzielał. Ja też nie zahamowałem. <laughs> Myśmy się wydupli.
O tutaj, możemy sobie pojechać właśnie za wózem. Może akurat coś się takiego wydarzy. Proszę zjechać na pobocze. A drugie pobocze, panie. Proszę zgasić silnik, wrzucić kluczyki. A kluczyków nie widziałem, żeby pan wyrzucał. Mięsień F7, proszę pana. A pan w BMW odjedzie.
Ale proszę pana, ja mam pytanie.
W trybie natychmiastowym.
Ojciec.
Mięsień F7. Pan w masce, niech wsiądzie z powrotem do auta. Panie kierowco, rozmawiamy, halo, halo. Czy pan kierowca jest słyszący, niesłyszący? Dobra, może któryś z panów gada tutaj na pace? O, bez rozmowy będzie od razu mandat, a tak to może sobie wyjaśnimy.
No halo, słyszy mnie pan może?
No halo, dobry. Czy zna pan powód zatrzymania?
No dzień dobry, dzień dobry. No, domyślam się.
No to bardzo dobrze, że pan się domyśla. Moje imię Sergiusz Lapupa, okazuję panu moją legitymację. Stopień 13, od razu powiem, numer odznaki 073. Mam powód zatrzymania, no to brawurowa jazda.
No tak, tak.
Jak widzę, auto jest również dosyć mocno uszkodzone. Bardzo mocno, nie widzę tylnej tutaj klapy, nie widzę drzwi i z drugiej strony też nie ma drzwi.
Nie no, nie przesadzajmy. Jak to pan nie widzi drzwi? Wszystkie drzwi są.
Nie ma drzwi. Maski też widzę, że nie ma.
U nas są wszystkie drzwi, proszę pana.
Tak.
No, u nas są.
To może nie wiem, mam jakieś zwidy, ale...
Okej, no ja bo ogółem widzę, że auto jest naprawione, tylko że właśnie tych drzwi nie ma, więc jest możliwość, że jest to błąd. Dobra, no to uznamy, że tego nie ma. W sensie, że to jest normalnie.
Przepraszam pana bardzo, tutaj tak... No, zajęty byłem, znaczy zamyślony byłem.
Mhm. No dobrze, czy posiada pan przy sobie gotówkę?
Gotówkę posiadam.
W wysokości 5000?
Tak.
Dobra, czy zgadza się pan na mandat w wysokości 5000 za brawurową jazdę?
No zgadzam, zgadzam.
Dobra, mogę panu obniżyć tutaj za współpracę do 3,5. Pasuje panu?
Bardzo bym się cieszył.
Dobra. To proszę chwilkę poczekać, ja tylko wypiszę. Jeszcze w sumie od pana poproszę dokument tożsamości i prawo jazdy.
Mhm. I poproszę jeszcze dokument tożsamości. Dobrze, ja sobie tylko sprawdzę szybko pana w bazie danych, ok?
Jasne, jasne.
Ja jeszcze się zajmę tutaj. Odjeżdżasz stąd. Ty też odjeżdżasz.
Tu jakiś kurwa przemyt ludzi jest, czy co?
Odjeżdżasz. Tak, przemyt ludzi, proszę odjechać.
Przemyt ludzi jest, czy jak? No miłego, no kurwa, nie spinaj się.
Ej, masakra z tymi ludźmi tutaj. No dobrze, ja szybko już pana sprawdzam. Arnold Bombiarz. To jest on. Dobrze, czy mogę panu zrobić zdjęcie?
Oczywiście, nie ma problemu. A coś nie tak jest?
No, proszę pana, jest pan poszukiwany.
Tak? A za co?
A, to już musimy wyjaśnić na komendzie. Będzie pan współpracował?
Oczywiście, nie widzę problemów.
Dobrze. W takim razie proszę odwrócić się plecami do mnie.
Proszę pana, pan już naprawdę.
Dziękuję bardzo. Zakuwam lewa, prawa. Biorę pana pod pachę.
Pan taki miły jest, myślałem, że.
No niestety prawo to prawo. Put 379 tutaj wpisujemy i ID. Dobrze, otwieram panu drzwi, zapinam panu pasy, zamykam drzwi. Panowie no albo pójdą z buta, albo mają dostęp do auta, niestety tego nie wiem.
A zapłacić mogę, może się dogadamy jakoś.
Zobaczymy, za co pan w ogóle jest poszukiwany, wie pan.
A ja też nie orientuję się.
Dlatego zaraz sprawdzimy na spokojnie. A widzicie, teraz się pokazało w ogóle u góry, że jest on poszukiwany. My tego nie możemy ogółem używać, ale no tak to jest. Dobrze. Pul 379. Otwieram panu drzwi, odpinam pasy, zamykam drzwi, biorę pana pod pachę. Dobrze, jeszcze panu tutaj powiem, bo nie powiedziałem w radiowozie. Zna pan zna pan swoje prawa?
Znam, znam. Ale może pan coś dogadamy się jakoś.
Dobra, ale jeszcze panu je przedstawię. Ma pan prawo do zachowania milczenia. Wszystko, co pan powie, może zostać użyte przeciwko panu w sądzie. Ma pan prawo również do adwokata. Jeżeli pana na niego nie stać, zostanie panu przydzielony z urzędu miasta.
Czy zrozumiał pan prawa i czy chce pan skorzystać z jakiegoś prawa?
Tak, zrozumiałem, zrozumiałem. Nie, nie, nie potrzebuję
Dobrze, pójdziemy, zobaczymy i wszystko tutaj jakoś może za współpracę, bo coś tutaj się podziało. Może za współpracę wyrok by był mniejszy, no bo zobaczymy też za co. O, właśnie.
problemów żadnych mieć, a nie mam pojęcia, za co poszukiwany jestem.
<laughs> Widzicie, niby zwykłe zatrzymanie, a czasem jednak wychodzi to, co wychodzi. Dobrze, ja pana puszczę, proszę się ustawić pod ścianą, ja za chwilę do pana przyjdę, tylko sprawdzę, za co jest pan poszukiwany, dobra?
Jasne.
My już tam oczywiście widzieliśmy, że jest za morderstwo na kamerach, aczkolwiek musimy to zgrać wszystko, się odegrać to wszystko, że na komputerze znajdujemy. Jeszcze sobie tutaj potwierdźmy to, trzeba na pewno, czy może źle spojrzałem. Będę poszukiwany, tutaj wiem. Arnold, tutaj bombiarz. Dobra. O, ale się tutaj pobagowało. O, teraz. Mi pala. Tu komputer. Chodzi na nagranie kamer i zgrywa nagranie kamer, gdzie zatrzymanie dokonał. Dobra, jak widzicie, mamy to odegrane. Dobrze, no tutaj zaraz panu pokażę na tableciku, ale no na nagraniu wynika, że pan dokonał morderstwa.
Słucham, słucham.
Zaraz zobaczymy, czy pan się do tego również przyzna.
Proszę bardzo tutaj spojrzeć. No jest czysto na białym, że pan dokonał tego morderstwa. Co w takim momencie z panem zrobić?
No. Dobre pytanie.
Oj, proszę pana. Proszę się odwrócić do mnie plecami.
A może... A nie chciałby pan może się dogadać?
No niestety nie jestem przekupny, proszę pana. Szybko przeszukam. Oj, jeszcze widzę, że pan ma broń.
Mam, ale to nie posiada.
A licencji pan nie posiadał. Dobrze, ja zaraz panu podliczę, ile panu wychodzi. Może za współpracę coś zmniejszymy. Ale proszę chwilkę poczekać w cierpliwości. I no, zaraz, zaraz do pana wrócę.
No jasne, jasne.
Dobrze, jak zauważyliście, jest tutaj osoba dokonała okropnego czynu, zamordowała tutaj kogoś, posiada broń bez licencji, więc jest to na pewno na jego minus. Ja aktualnie tutaj na aplikacji, jak na Discordzie, poszukuję sobie taryfikatora, na którym wszystko zostanie tutaj sprawdzone, tylko kurwa nie umiem teraz znaleźć. Mam, dobra, mam taryfikator. Wchodzę sobie linka do taryfikatora.
Proszę pana, a może pan porozmawia z osobą pokrzywdzoną? Bo ja mam kontakt. Nie doszło do żadnego przestępstwa. Wszyscy czują się dobrze. Znaczy, no doszło, ale...
Posiadanie broni bądź licencji, tutaj mamy już 20-20.
My tylko strzelanie trenowaliśmy. Tak rekreacyjnie.
Muszę sobie to pozapisywać, to będzie B1. Nie, BP1. Ja w sumie tutaj wam się jakby zrobię cięcie i po prostu wrócę do was już, jak będę z osobą tutaj rozmawiał. Dobrze, jestem z powrotem. No proszę pana, mamy duży problem.
Tak.
Niestety, ale będę musiał wezwać prokuratora do pana.
Ale proszę pana, ja mogę osobę pokrzywdzoną zawołać. To wszystko było rekreacyjnie. Pogada sobie pan, wyjaśnimy sprawę.
Mhm. No dobrze, ale tutaj potrzebuję również, jeżeli była taka sytuacja, że było to rekreacyjne, osoba pokrzywdzona tutaj była u lekarza, nic jej nie jest i przyznaję się do tego, że była to tylko, można powiedzieć, głupia, bo głupia, ale zabawa. Potrzebowałbym nagrania w takim momencie.
Nagrania, nagrania.
No niestety. A nagranie tutaj jest kluczowym dowodem, żeby pan miał tutaj niewinność, jeżeli chodzi o tę sprawę.
A to nie ma pan nagrania z monitoringu jakiegoś może, czy coś?
Mam tylko nagranie w momencie, kiedy pan oddał strzał.
No tak, tak, tak. A słowo nie wystarczy, znaczy no kurczę. A nie wystarczy, jak się dogada osoba.
Wie pan co, to jest też coś w stylu tego, że ja niestety nie wiem, kogo pan konkretnie tutaj postrzelił, usiłował zabić, zabił. Nie mam konkretnie tego wypisanego, więc mógłby tutaj przyjść tak naprawdę mój nawet kolega i powiedzieć, że to...
Mhm. No tak, tak, ma pan rację, no tak, tak. No to...
No niestety będę musiał tutaj wezwać prokuratora, aczkolwiek za tutaj może To on już stwierdzi w sumie, co z panem zrobi. Prawdopodobnie, jeżeli pan tutaj normalnie, tak jak ze mną rozmawia i będzie rozmawiał pan normalnie z nim, nic nie będzie. No jeżeli prokurator nie przyjedzie, no to, że tak to powiem, no cofniemy to, co panu tutaj grozi, jeżeli chodzi o morderstwo, no bo takie mam dane wytyczne, że musi prokurator przyjechać, więc pan poczeka chwilkę, ja wezmę prokuratora i zobaczymy, jak to będzie.
Mhm. Tak. Dobrze, dobrze.
To piszemy właśnie tak. Gov, kurwa. Do. Gov. Można prosić o prokuratora na cele sędzi. A w sumie nawet można napisać, czy można. Dobrze, wysłałem zawiadomienie, czekamy tylko na odpowiedź. Dobra widzowie, to ja tutaj nie będę wam też przedłużał, po prostu zauważymy się w momencie, kiedy będzie już się bardziej działo, więc do za niedługo, mam nadzieję. Dobrze, jeszcze tutaj amunicję widzę. Dobrze. W takim razie pan będzie miał wyrok 50 miesięcy i 50 tysięcy zapłaty. Przystaje pan na to?
Rozumiem. Tak, no, nie mam wyboru zbytnio.
Super. Ogłoszenie poszukiwania. 5 gwiazdek. Teraz trzeba mu wypisać tutaj wszystko, co tam ma. A więc tak. D1. O kurwa, nie. Tutaj zostawiam 5. Tutaj wpisujemy D. D1. BP1. CP10. I to wszystko. Tak. Ogłoszenie tutaj tak. Frakcyjne. Aresztuj. Tutaj wpisujemy 50. A, jeszcze kurwa. Frakcyjne. Wypisać grzywną. D. Kurwa, co już się jebie. D1. BP1. CP10. Dobra, proszę opłacić. D1, CP1, 10 i BP1. Tutaj jeszcze proszę opłacić. Jeszcze będzie jeden w wysokości 10.
D1, CP 10, BP 1. Dobra, super. I teraz pana tylko tutaj będziemy aresztować. 50. PP1, CP10 i T1. Panie prokuratorze, tworzymy rejestr karny, prawda?
Tak, oczywiście.
Dobrze. Dobrze, w takim razie życzymy jej resocjalizacji.
No, dziękuję, dziękuję, miłego dnia.
I dziękuję bardzo za współpracę. Miłego. O. To dziękuję panu bardzo za przyjazd.
Nie ma za to, zawsze do usług. Proszę mnie tylko wypuścić, bo jeszcze muszę na paletę jechać.
<laughs> Oczywiście. A, to nie te drzwi. <laughs>
Pośpieszyłem się.
Tak, mogliście zauważyć, mieliśmy tutaj piękną interwencję, jeżeli o to chodzi. To jeszcze raz dziękuję bardzo i miłego.
Do miłego.
I czy to jest nasza radiolka? To jest... Tak, to jest nasza radiolka.
Tam, znaczy inni z detu mają farmę pilnować, a ja mam napady pilnować cały dzień.
No siema.
Siema. Dobra, a pojebało mi się ty, holownik po GTR-a.
<laughs> Ty, właśnie ten.
Prywatka.
Miałem gościa, że aż prokurator musiał przyjechać.
O kurwa. Dobra, my jedziemy, bo jest napad, bo my potrzebujemy prywatki.
A, jasne, spoko. Miłego. Dobra, no i teraz wracamy w sumie do patrolu. Jeszcze sobie auto naprawimy, bo mamy zderzak rozdupcony. Naprawiamy. I co? No to widzimy się znowu w momencie, kiedy będzie coś ciekawego się działo. Naprawdę. Się auto popsuło. O. To za niedługo się widzimy. Tutaj szybki patrol farmy. Sobie przyjeżdżamy, patrolujemy. Na farmach często sadzą właśnie zioło. A jako że jestem w wydziale antynarkotykowym, detektywistycznym, po prostu przejeżdżam, patroluję. Często jeździmy tutaj nieoznakowanymi, ale że już mam patrol taki zwykły, to stwierdziłem, że pojadę tak o. Tutaj mamy znowu osobę, ale ta osoba już sadzi tutaj od jakiegoś czasu, więc nie ma zbytnio co.
No nic, no farmy czyste. Więc lecimy dalej na patrol, no może coś się będzie działo. Na to liczę, chciałbym wam pokazać, no a jak nie, to po prostu zakończymy tutaj. I będzie inny odcinek, w którym mam nadzieję, że będzie się coś działo, więc widzimy się za niedługo. Ja widzę napad na bank, więc może pojedziemy. No tak, póki jadę jeszcze na ten napad, to zapomniałem wam wspomnieć o tym, że wystawiając grzywnę, my też na tym zarabiamy jakąś część z tego, co on tam wstawił. Część idzie na frakcję, część idzie do naszej kieszeni jako taki, można powiedzieć, dodatkowy zarobek. O, ale w poślizg się wpieprzył potężny. Zobaczymy, czy w ogóle ten napad dalej jest, bo coś nie było już długo cichego powiadomienia, cichego alarmu bardziej, że ten napad nadal trwa. Zobaczymy. Idziemy tam cały czas, mamy jeszcze 2 km. Zobaczymy, jak to będzie. Więc widzimy się w sumie na miejscu najlepiej, co?
Może tak, może nie.
To chyba jakiś sheriff zabrał.
A masz jakąś MK2? Bo to No cokolwiek, co masz
Jestem tu.
Ja mam karabinek, znaczy no mam MK2 jedną, zebrałem jedną.
nowego. No to daj.
Tak już masz jakiś zapasowy karabin, bo ja nie mam.
Dużo zielonych kolorów tu się kręci. Możliwe, że będą chcieli zrywać. Coś czuję. Ale dużo nas tutaj.
Chodzi ci o sang?
Nie, ogólnie, że mogą chcieć zrywać.
No wiem.
No i widzicie,
Jak 45? No to jak się robi godzinę, no tak krótko.
negocjacje, jest szansa, że będzie odbicie.
Ty, a czemu oni sobie wbiegają do banku, ty?
sklep, Stary.
To powinno być następne ostrzeżenie dla nich.
To jest ostrzeżenie, tak.
Następne ostrzeżenie. Trzecie.
A nie drugie?
Trzecie, drugie było wcześniej.
Ale...
Zatrzymuj się.
Go.
Panowie.
Normalnie wal.
Nie wiem, co oni robią. No już.
No widzicie tutaj. Dzieje się młyn. Prawdopodobnie będą próbowali odbić.
Tam w krzaku, jak masz ten dom tu.
Nie jest to na pewno dla nas na plus. Często oni posiadają wtedy snajperki, no które nie ukrywajmy, ale są bardzo dobre.
Animacji.
Kabel do drzwi.
To jest sami? Czemu wy sami rozbombiliście? On jest 01 PD.
No, B max. Nie, no jak już to 50 spawn najpóźniej.
Tak, to
Żyje pan?
17:50 max.
I ja im tak powiedziałem, że mają teraz wypuścić trzech zakładników, powiedziałem,
Bo jest tu napad, raz.
Dobra, zostawcie mi to auto.
Że optymalnie to będzie
Co jest?
Potrzebne wsparcie na napad na bank.
Max.
Daję Marka.
40.
5 puszczałem znowu.
My już tej wsparcia nie potrzebujemy.
A zgodzili się na prywatkę czy coś, czy nie?
Tak.
No i gitara.
Panie Samirze.
Miki, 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 gdzie jest Miki? Miki, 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 Miki.
Ryczysz!
Miki, gdzie ty?
Nie wiem, ja cały czas <laughs> ja tylko słyszę.
No dobra, pokażę wam po prostu najciekawszy moment napadu.
Prowadzę 10,80 za tym i tym.
Tutaj aktualne negocjacje są jakieś do dupy, coś się odpierdziela. No niestety widzowie, napad zakończony niepowodzeniem. Wjechała grupa, która ich odbija. Ja akurat leciałem dronem sprawdzać teren. No jest dupa. No nie ukrywam, napad się nie udał. Więc... No jest chujnie, jest chujnie. Ale nic niestety na to nie poradzę. Takie życie, czasem te napady są ciężkie, jeżeli o to chodzi. Więc no.
O, widzę moja ekipa, to już mogę się wbobić.
No co? O, tak jak powiedziałem, takie życie. Czasem tak bywa, czasem te napady są udane, czasem są nieudane. Ja niestety muszę zakończyć dispatcha, który zakończę no, w smutny sposób.
Proszę panowie.
Niepowodzeniem. 17:53. Na odbicie na napadzie. Sobie dajmy powód. Jesteśmy teraz w szpitalu. Nie wiem, o w mieście, więc ogółem dupa. No nic na to niestety nie poradzę. W tym miejscu w takim razie będę kończył odcinek. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie więcej, jeżeli chodzi o szeryfa odcinków, dajcie znać w komentarzach pod filmem. Ja mam nadzieję, że uda mi się nagrać jeszcze jakieś fajne dla was. Więc co, trzymajcie się, pa pa.